Za półnokraińskie, tam się widzimy.
Co?
Jak się otwiera ten? Jak się otwiera bak? W Tuskonie.
No nie wiem, zapytaj sztuczną inteligencję.
Zdrowie wasze.
Tak. Tak, chciałbyś. Słuchajcie, jak się otwiera w Tuskonie?
Bak.
Bak. Zaraz tu nawigację zrobimy, słuchajcie, no bez pośpiechu. Ktoś wie, czy mam sprawdzić w necie? Jak się otwiera bak w Tuskonie? Wciskać klapkę i oskoczy samo. Dało się?
Nie.
Spróbuj wcisnąć.
Wiem dlaczego.
No.
Trzeba wyłączyć auto. To nie tankujemy na razie, idę po tą pieniądze tylko.
No idź.
Mamy na 200 km, to damy radę.
No.
To czekaj, podjadę, albo nie, zostanę już tu. Dobra, biorę pieniądze, bo winieta kosztuje chyba coś.
Ale nie, stream działa, widzowie? Bo patrz, jest zasłonięta.
No to wyłącza?
Jedynki na czacie.
To wyłączę.
Wyłącz. Działacie? Teraz dwójki piszcie, bo teraz wyłączyliśmy.
No to...
Dwójki działacie? Dwójki. A, no i zajebiście. Ty, działają.
Super.
Ty, a tu mają już słowiańskie słodycze?
Możesz iść ze mną.
To widzów trzeba zabrać. Czekajcie, widzowie. Wezmę was na stację. Okej. Musiała mi chyba pomóc. Tego.
Mhm. Ja ci już wszystko podam.
Kamerę musisz zasłonić. Coś widzisz, coś jest nie tak. Coś ciągnie tutaj bardzo na dół.
Czekaj, bo jest podłączone mycha przecież.
No.
O, już, proszę, poszło.
To musisz odłączyć. Szare. Szary. Dwoma rękoma, bo tu nie dasz rady jedną. Nie dasz rady jedną.
Dobrze, już.
Nie, źle. Tu musisz...
Ja idę do tyłu.
Tu musisz zawsze patrz. Kurwa mać!
Czekaj. Daj, idę, zrobię to.
No i chuj, kurwa. Pompki strzelił za. Wszystko spadło, telefon się rozjebał.
No to ja idę po prostu płacić.
Nie no, teraz już odpuszczę.
Ja pierdolę, widzowie. Jesteśmy w czarnej dupie. Zaklinowało.
Czekaj, stój. Bez nerwów. Jak najpierw przychodzą problem, to skoczę.
Kurwa, mój widzieli. No co się stało nagle? Co za człowiek? Ale co za człowiek? Co, że nie mogę kabla wyjąć? Mi narzekam? Myślałem, że zawsze wam się zostanie utknął. Ujebane gacie. Kamizelki muszą być w aucie. Co się stało, ty? Serio utknęło? Zepsuł się? A to ciśnij. Jaka tragedia, ty. Uuu.
Dobra, siedź, później będziemy to rozkminiać. Pieniądze mi daj.
Gdzie są pieniądze? Nie mam pieniędzy.
Tam jest euro, dawaj.
Euro, dawaj. Ile?
Daj mi 100 euro.
Kup mi coś słodkiego i kole.
No.
No chciałem z wami wyjść, bo chcieliście. Chcieliście, żebym z wami wyszedł. Teraz kurwa wszystko się rozjebało. Chcieliście, żebym z wami wyszedł. No chciałem dobrze, no. No teraz zepsuło się, bo kabel nie chce wyjść od internetu. Jezus Maria. Zawsze coś. Zawsze coś. Nic nie umiem. No zaklinował się kabel. Chciałem was zabrać na stację. I został cię. Mama! Mama! Za Mercedesa kaucję chcieli 7,5 tysiąca złotych. To jest dla nas, no za dużo. Fajne czapki mam, nie? Będę jeździł, będę różne czapki kupował, jak będą śmieszne, będę nosił. Nigdy czapek nie nosiłem, ale z wami będę nosił. Idzie winieta, ty. Mineta idzie.
Na ile dni kupiłaś winietę?
Update. Nie ma tu winiety, pan mi powiedział, że mam jechać na następną stację.
Co kurwa? No to jedziemy.
Zapłaciłam, uwaga, 409. 409 euro zapłaciłam. I do, tu mamy 409, 49 euro.
No nie, ile zapłaciłaś? Tak powiedział 409?
Tak, 409.
Ja pierdolę, dobrze ja tu nie mieszkam.
I kupiłam ci kofolę oryginalną. To jest ich
O! Ja pierdolę!
<laughs> kofole.
Najebiem się kofole!
Ale kofola to jest kola. I kupiłam jakiegoś energetyka, którego nie widziałam, więc stwierdziłam, że wezmę.
A, myślałem, że drink. Hell.
I kupiłam wodę. I Kinder czekoladę.
Dawaj kinderki, kurwa, jemy. I don't know. <coughs> Kurwa, gruźlica.
Słuchajcie, musimy i tak jechać na następną stację po winietę. Dobra, to bierzemy się. Proszę.
Mycha.
Daj mi gryza czekolady chociaż.
Masz pierwsza. Ile jesz? <laughs> I don't know. Dobra, cukier mam. Cukier, słodkości i różne śliczności. Oto receptura, żeby powstał najprzystojniejszy, najlepszy streamer na świecie, Daniel Magical.